Siema, z tej strony pankll, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wbijamy w sumie ostatnią postać na dwudziestą piątą rangę, jaką jest tutaj Poco Spoko. Yy, więc dobra, brakuje tutaj dwudziestu jeden pucharków, więc tutaj po prostu dwie yy, rundy. Okej, dobra, więc lecimy tutaj. Yy, gramy tutaj z Koksem i Lakoksem. Yy, więc dobra, okej, w sumie nawet zarymowało się. Dobra, kiełek, niestety szkoda, że jest rzutek, ale dobra, okej. Ten kiełek ma fajną nazwę, więc może być dobry, ale okej, dobra. Y, wiem, że mówię teraz <laughs> trochę bez emocji, bo tak to bym się jarał i się jaram ogólnie, że to jest ostatnia już postać na tą dwudziestą piątą, ale jest, jak widzicie, godzina prawie dwudziesta czwarta, już tutaj od dwudziestej drugiej, a nawet i szybciej cały czas gram, y, bo wbiłem tak Barleya, Willow, yy, Hanka, którego okropnie się wbijało, choć nie było tak długo, ale nic nie mogłem nim po prostu zrobić. No i oczywiście teraz Poco wbijamy, więc dobra, okej. No i tutaj już się mój team z nimi rozprawił, yy, więc bardzo fajnie, można im trochę pośpiewać tym Poco. Yy, okej, jeszcze jeden tutaj raz będzie trzeba wygrać. No i już można by rzec, że ostatnia runda, yy, ale to oczywiście jeszcze nie wiadomo, czy się uda, ale już jedna, u na-, je-, już jedna osoba u nich zginęła, u nas praktycznie też. Yy, ale dobra, okej, ja bym tam chyba mu... Aha, super. Aha. No chodź tutaj. Trochę to popsuł, że nie przybliżył się do mnie, ale też nie wiedział, więc, yy, wybaczam. Yy, okej, dobra. Och, siodens. No i przegrana. Mm. No, trochę chyba za szybko to powiedziałem, żeby, że jeszcze jedna rundka i będzie ta dwudziesta piąta, bo to jest, pamiętajcie, że dwudziesta piąta. Yy, i to nie jest tak hop siup, ale dobra, okej. Teraz trzeba się skupić, bo oni są pewnie na mnie źli. Yy, ale okej, dobra. Lecimy, ten kiełek chyba tutaj największą robotę robi, bo on, jak widzicie tutaj, może nas bardzo łatwo zrobić. Yy, więc jakbyśmy tego kiełka tutaj już się pozbyli, to już jest według mnie S-win. Yy, okej, dobra, ale i tak nie powinno być aż tak najgorzej. Szkoda, że nie mam gadżetów, ale tutaj już Penny rozrobiona. Yy, już tutaj następna też.
I mamy kolejnego y, tutaj y, kiełka. No i okej, jeszcze tylko osiem pucharków, więc jeden winek i mamy to. Jak widzicie, pasa tutaj sześć jest, bo już gramy, no, trochę i nie przegraliśmy na tym Poco, więc okej, dobra. I ostatni, yy, ostatnia runda. Ta. Yy, no to już naprawdę będzie bardzo, bardzo ładnie wyglądać, yy, jak jest tutaj dwudziesta piąta ranga wszędzie, czyli po prostu yy, no. Okej, więc lecimy tutaj z drugą rundą, ostatnią, mam przynajmniej taką nadzieję. Szkoda, że u nas w naszym teamie nie ma rzutków, bo to jest bardzo łatwe ułatwienie, bardzo fajne, łatwe ułatwienie. U nich jest tick tylko, więc nie jest tak najgorzej, a tutaj yy, Lacox rozwala te ścianki, więc tick nie ma tak za bardzo możliwości, żeby tutaj fajnie porobić, no ale aktualnie ma, więc okej, ale już nie ma. Ma jeden kwadrat, więc to jest jak mało jak na tika, więc okej, dobra, teraz możemy coś tutaj podziałać. Lecę na sam środek moim nieajmowskim yy, raszowaniem. Yy, no i lecimy tutaj pod tego tika. Mm, dobra, okej, dobra, Cox już tutaj rozprawił się z nim. No i tutaj leci mister P i mamy wina, więc ostatnia prosta przed nami jest, czyli wbicie każdego zadymiarza na dwudziesty piąty rank. No, ak- aktywny może nie jest ten dwudziesty piąty rank, dwie postacie jeszcze brakują, ale to nawet może i dziś się uda tego Poco, bo yy, znaczy Rico, bo Rico jest tu naprawdę bardzo dobrą postacią. Tak samo mm, dobrą postacią jest tutaj Spike według mnie, więc dwie fajne, łatwe w sumie postacie też do wbicia według mnie są, więc no nic tutaj innego. Oj, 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 kłopoty! Kłopoty Najmana, proszę państwa, ale tutaj już yy, o kurde, kłopoty Lacox ma, ale nie, dobra, dwa na jednego to banda yy, łysego, jak to się mówi. No i czyżby w tej rundzie, nie czyżby, tylko na pewno mamy każdego zadymiarza na dwudziestą piątą rangę. Naprawdę niesamowity wynik, ale niestety na trzydziestą zero, więc w sumie nie fajnie. I jak widzicie, najmniej pucharków, każdy zadymiarz jest tu po prostu na dwudziestą piątą rangę. No i jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego powodu, więc tak się prezentuje, takie mam pucharki. Yy... No i to by było na tyle. Oczywiście zostawcie subskrypcję, lajka, żeby was więcej filmy nie ominęły. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. No i co, siema!